No i ruszamy, jedenasta dziewięć. Już czas na najbardziej niezwykłą audycję, jaka kiedykolwiek pojawiła się w eterze, mówi kapitan statku Nautilus Robert Bernatowicz. Obok mnie na mostku kapitańskim Mirek Błach.
Dzień dobry.
Nowy rok, dziewięćdziesiąty siódmy. Wszystkim życzymy szczęśliwego nowego roku.
I wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
No i już zapraszamy na najbardziej niezwykłą godzinę. Polecamy ją szczególnie badaczom rzeczy niezwykłych i z niezbadanych tajemnic. Będziemy mówili o bardzo dziwnej rzeczy. Odkryliśmy ją zupełnie przypadkowo.
Tak, odkryliśmy, że istnieją pewne miejsca na Ziemi, które charakteryzują się tym, że posiadają jakąś dziwną energię ziemską. Tych miejsc jest dość sporo.
Okazało się, że takie miejsca są też w Polsce, prawda? To było zaskoczenie.
Są, co więcej, ludzie, którzy badają to zjawisko, twierdzą, że cała nasza planeta jest pokryta jak gdyby siatką tych miejsc, gdzie jest ta duża energia magnetyczna Ziemi, a są też takie jak gdyby główne miejsca tego magnetyzmu ziemskiego, nazywane są przez specjalistów czakramami. Tych miejsc jest siedem. Tutaj ciekawostka, człowiek też posiada takie punkty energetyczne, też posiada tych punktów głównych siedem. No a Ziemia te siedem punktów posiada rozrzuconych po całej swojej powierzchni. Jeden z takich punktów, tak zwanych głównych czakramów ziemskich, jest w Krakowie na Wawelu.
Ale okazało się, że jest jeszcze bardziej silny czakram niż czakram wawelski. Jest to czakram, który jest położony w kręgach kamiennych w Odrach. Odry to taka mała miejscowość koło Czerska na Pomorzu i tam okazuje się, że jest właśnie coś, co się nazywa kręgiem kamiennym. Mirek, ta audycja będzie wyjątkowa, bowiem my pojechaliśmy na miejsce.
Jeszcze jak było ciepło, nie było dwudziestostopniowych mrozów, tylko zrobiliśmy te nagrania w lecie.
A oto, co zobaczyliśmy na miejscu w Odrach. I tak oto jesteśmy w Odrach, jesteśmy dokładnie pośrodku kamiennego kręgu. Mirek, może spróbuj opisać, jak to wygląda wokół nas.
Dokładnie jesteśmy w rezerwacie Kamienne Kręgi pod Odrami. Odry jest to taka mała miejscowość pod Czerskiem. To jest las sosnowy. Tutaj rosną wrzosy, widać takie pagórki otoczone dość dużymi kamieniami.
I cały rezerwat jest to teren kilkunastu hektarów otoczony barierką i po prostu w tym lesie są właśnie takie miejsca jak to. Jest to krąg z kamieni, który ma średnicę...
Wielkości gdzieś trzydziestu czterdziestu metrów. Te kamienie wystają ponad rosnące tutaj wrzosy. Widać je dokładnie. Po środku zaś całości jest o wiele większy kamień, który no, swoją wielkością no, można by porównać z, z średniej wielkości pralką czy lodówką.
Może podejdźmy do tego kamienia.
On jest ciemny, jest wsadzony jednym końcem w ziemię, jest dosyć duży, wystaje ponad ziemię na ponad metr.
No jest taki podłużny, jest to taki kamień podłużny, który można by powiedzieć jest wbity w ziemię.
Jest to typowa skała wulkaniczna, z tym, że mm, trzeba powiedzieć, że tutaj nie ma takich kamieniołomów, czyli skądś te kamienie musiały zostać przyniesione tutaj przez tych, przez te ludy pierwotne, które e, robiły kręgi.
Tak, ale to, co my teraz widzimy, szumnie nazywane rezerwatem Kamienne Kręgi, to jest to, co widać na wierzchu, czyli to, jak gdyby, co widzimy teraz i co mogliśmy widzieć na przykład sto lat temu, maszerując przez ten las. Jednak trzeba o tym pamiętać, że sto lat temu wyglądało to zupełnie inaczej, bo w środku tych kamiennych kręgów były usypiska kamieni, pod którymi znajdowały się ciała pochowanych pierwotnych mieszkańców tego terenu, gdyż same kręgi, jak szacuje się, mają około czterech tysięcy lat. No i zaczęto pod koniec zeszłego stulecia, na początku tego stulecia prace archeologiczne. Pierwszy ślad tutaj tych kurhanów archeolodzy wtrafili na początku dziewiętnastego wieku. Wykopaliska rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Jeżeli wtedy przed wojną jeszcze starano się zachować no, świętość tego miejsca, to w latach sześćdziesiątych już nasi P R L-owscy archeolodzy po prostu tak rozkopali te dwanaście kurhanów, że przy okazji dwa z nich kompletnie zniknęły. Nie dało się nawet odtworzyć tej zewnętrznej ich szaty. No a te kamienie, które były pod nami, tworzące jak gdyby taką kamienną kopułę tych grobowców, zostały w głównej mierze rozkradzione przez okoliczną ludność, która kiedy zobaczyła, że tu się coś kopie, no utraciła jak gdyby szacunek do świętości tego miejsca.
Jeżeli chodzi o pochodzenie kręgów, tutaj e, trwają spory. Wiadomo, że mniej więcej mają, e, są one datowane z początku pierwszego, drugiego wieku.
Tak, to jest jedno z datowań, ale ja zwracam jeszcze raz uwagę, że to miejsce jest miejscem mocy. Występuje tam dziwna energia Ziemi, zaś ludzie pierwotni, którzy dotarli i odkryli to dziwne zjawisko, zaczęli najpierw budować tam kamienne kręgi dokładnie w miejscu emanowania tej energii, po czym kolejne fale migracyjne ludów pierwotnych zaczęły wokół budować kurhany, chować swoich zmarłych. Tych zmarłych chowano normalnie, chowano w grobach popielicowych. Jeszcze później zaczęto chować poza tymi kamiennymi kręgami, poza kurhanami, wokół swoich zmarłych i miejsce, które było naturalnym miejscem emanacji energii Ziemi, stało się takim miejscem kultowym, do którego coraz to nowe mieszkające tam ludy docierały i tworzyły z tego miejsce swojego kultu.
Jak przebiegała historia badania kręgów kamiennych, mówiła nam o tym Alicja Breske, kustosz rezerwatu Kręgi Kamienne w Odrach.
Kręgi kamienne znajdują się na terenie rezerwatu. Jest ich dziesięć całych i dwa fragmenty. Oprócz kręgu znajdują się tutaj również kurhany, jest ich trzydzieści. Same kręgi, oprócz tego, że są ciekawym skupiskiem archeologicznym, są również interesującym rezerwatem przyrody. Tutejsze głazy porastają unikatowe porosty pochodzące z wczesnej epoki polodowcowej.
Czy te kręgi były jakoś przekopywane przez naukowców? Czy one są w takim stanie, w jakim powstały?
Były prowadzone badania archeologiczne. Pierwsze badania już były w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Pierwszymi takimi badaczami był Abraham Lissauer i Wilhelm Stryjkowski. Przybyli oni na ten teren, przekopali oni jeden krąg i kilka kurhanów. Na podstawie znalezionych narzędzi datowali kręgi na okres neolitu. Było to tym bardziej prawdopodobne, że konstrukcje występujące tutaj przypominały im budowle megalityczne występujące w Stonehenge. Jednak te wszystkie tezy przez nich wysunięte zostały obalone w czasie badań profesora Kostrzewskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Przebadał on jeden krąg całkowicie i trzy kurhany. Stwierdził, że kręgi są cmentarzyskiem słowiańskim, że Słowianie chowali swoich zmarłych systemem tym, że oni zwłoki zmarłego palili. Prochy jego były wsypywane do urny, do takiej popielnicy i następnie zasypywane bądź w kręgach, bądź też w kurhanach. W kurhanach wyglądało to tak, że na głębokość trzech metrów kopano dół w kształcie leja, na dnie składano tą popielnicę i następnie zasypywano stosem kamieni. Kręgi natomiast według Kostrzewskiego były zebraniem starszyzny, starszyzny rodowej i jeśli ktoś umarł z tej starszyzny, to jego osobę zastępywano głazem i tak miały powstać prawdopodobnie same kręgi.
Tylko te kurhany.
Ale, ale zauważ, że właśnie te kamienne kręgi są identyczne na całej naszej planecie i wszędzie one wyglądają tak samo. Tak jest w Anglii, no właśnie, tak jest w Anglii, w Japonii, na Bliskim Wschodzie.
Tylko jak ta informacja mogła się rozchodzić? To jest zdumiewające. Przecież słuchaj, wtedy nie było internetu, wtedy nie było poczty, a jednak te kręgi powstawały, mają takie same proporcje, mają zbliżony wygląd.
Co więcej, no, te kręgi zawsze są sytuowane w tych miejscach mocy energetycznych Ziemi, tych miejsc, gdzie ta energia magnetyczna działa. I ja też mam takie pytanie, skąd ci pierwotni ludzie nagle wiedzieli, że właśnie tutaj ten krąg należy wybudować? I no, pewną odpowiedź na to daje Zofia Telesińska, która jest bioenergoterapeutką i radiestetą. I ona twierdzi, że ludzie posiadają właściwości różdżkarze, które pozwalają dojść przy pomocy właśnie prostego urządzenia, jakim jest różdżka, do tych miejsc i twierdzi, że ci prymitywni ludzie, odczuwając te wibracje energii, potrafili te miejsca wyznaczyć, a że tak, jest też taka teoria i o tym będziemy mówili.
Lub też ktoś im powiedział o tych miejscach. Jest taka teoria. Słuchaj, na, natomiast może wyjaśnimy mm, naszym załogantom, na czym polega to miejsce mocy, jak odczuwa się y, niezwykłość czakramu. No powiedzmy czakram wawelski.
No, ludzie tam przyjeżdżają nie tylko, żeby oglądać nasze grobowce, tak, ale jednocześnie po to, żeby wzmocnić swój potencjał energetyczny, ponieważ człowiek też jest istotą energetyczną, posiada te miejsca mocy, które właśnie służą jako punkty akupunktury, gdyż cała akupunktura polega na tym, że się nakłuwa właśnie na ciele człowieka te miejsca, które są miejscami mocy, jak gdyby, jak gdyby adekwatnymi do tych miejsc, jakie posiada nasza planeta, i zachodzi no, proces, który można powiedzieć dostrojeniem energii człowieka do energii Ziemi, i to wspólne dostrojenie pozwala człowiekowi no, być po prostu zdrowszym.
Mało sobie kto zdaje sprawę zresztą, że tam jest czakram. Najsłynniejszym kręgiem kamiennym w Polsce jest krąg, są, są kręgi kamienne w Odrach. Ja przypominam, że ekipa Nautilusa była na miejscu, badaliśmy te kręgi, a oto kolejna relacja z miejsca, gdzie znajdują się te dziwne, dziwne, dziwne kręgi. Posłuchajmy. Według ostatnich badań przeprowadzonych przez radiestetów gdańskich, te kręgi nie są w miejscach przypadkowych. Są to tak zwane miejsca mocy, które choćby miały się objawiać tym, że występuje tutaj roślinność w wyjątkowym nasileniu. I rzeczywiście, spójrz, że faktycznie w tych kręgach ilość wrzosów i traw jest no zdumiewająca i zdecydowanie jakby odróżnia się to od pozostałej części lasu.
Ja bym powiedział, że w ogóle ta okolica, dokładnie to miejsce, gdzie znajdują się te kręgi, wyraźnie odróżnia się na tle lasu jak gdyby obok. Bardziej ładne, bardziej dorodne te sosny są, takie bardziej masywne, no.
Wyższe są poza tym, zobacz.
Tak. Poza tym trzeba pamiętać o tej hipotezie, że te pradawne kręgi, kręgi mocy, były i istniały na wiele wcześniej niż rozpoczęto tutaj pochówek. Jak gdyby ludy, które tutaj odkryły, że coś takiego się znajduje, zaczęły to wykorzystywać w celach no, pochówkowych. Trzeba także o tym pamiętać, że tego typu kręgi, którym się przypisuje skandynawskie pochodzenie, gdyż podobne kręgi znajdują się, na, znajdują się w Skandynawii, w Gotlandii, w Anglii. Trzeba także pamiętać, że no nie można przypisać tego li tylko Germanom, ich tradycji pochówkowej, bo takie same kręgi znajdują się w obu Amerykach. I co więcej, są one tak samo usytuowane w stosunku do siebie, a ich usytuowanie no, nawiązuje do astronomii.
Podejdźmy na chwilę do jednego z kamieni, który jest częścią kręgu. Ja widzę, że on jest bardzo ciekawie Porośnięty mchem. I to jest właśnie też klasyczne, że tutaj jest taka ciekawa konstrukcja. Otóż sam krąg stanowią małe kamienie, które się stykają ze sobą.
To znaczy to są, to są kamienie wielkości takiej starej kostki brukowej. No i gdzieś co trzy cztery metry są większe kamienie.
Na przykład jak ten. Zobacz, że on, że on jest porośnięty mchem, prawda? Tutaj na samym wierzchu.
Zgadza się. No te kamienie są wielkości takich przydrożnych y, słupków drogowych, y, o wiele mniejsze niż ten kamień w środku.
Aczkolwiek od razu widać, że jest to, że jest to krąg.
Tak, chociaż no, na zakończenie można powiedzieć, że nie robi to takiego wrażenia, jakbyśmy się spodziewali, że będzie to jakieś miejsce szczególne, które rzuci nas na kolana. Raczej to, co jest najbardziej fascynujące, jest tutaj niewidoczne, a więc ta moc, która jest wykrywana urządzeniami radioestezyjnymi.
Dotarliśmy do kolejnego kręgu, kamiennego kręgu. Jesteśmy dokładnie po środku tego kręgu. Tutaj troszeczkę jest inaczej niż w tamtym, dlatego że w środku są dwa kamienie, z tym, że jeden jest bardzo ciekawy.
Jeden przypomina mi no, dosłownie nagrobek, ponieważ jest to kamień prawie wysoki, tak jak ja. Z jednej strony no, dosłownie ma proste lico,
Czyli prawdopodobnie tutaj ktoś musiał chyba mimo wszystko zastosować jakąś technikę wygładzenia tego kamienia, bo ja nie sądzę, żeby to było w sposób naturalny tak wygładzone.
a jeżeli, jeżeli nie, no to specjalnie musiał szukać takiego kamienia o tak no, mało naturalnym kształcie. Zresztą zauważ, Robert, ten krąg jest o wiele większy. Kamienie na jego kręgu są dużo większe niż w tym poprzednim. Zresztą zobacz, jesteśmy jak gdyby w takiej dolince. Z zewnątrz otaczają nas inne kręgi, także małe wzniesienia, czyli kurhany, w których byli chowani tutaj mieszkańcy tego terenu sprzed tysięcy lat. I to robi już większe wrażenie, ponieważ widać, widać z tego miejsca sześć, siedem innych kurhanów.
Wiesz, teraz zauważyłem jedną rzecz, która wyróżnia te miejsce od innych. Zobacz, że tylko tutaj rosną wrzosy. Tylko w tych kręgach. Przecież te wrzosy mogłyby spokojnie rosnąć za granicą tego kręgu wyznaczonego przez kamienie. Nie, rosną właśnie tylko w tym kręgu. No to wygląda tak, jakby tutaj były takie kolorowe miejsca, jakby ktoś specjalnie je zasadził, ale przecież tak nie było.
Nie, na pewno nie. Albo to wynika też częściowo z tego, że te miejsca są odsłonięte, nie rosną tutaj drzewa nasłonecznione, ale zauważ, obok są miejsca również nasłonecznione.
I tam tego nie ma.
Tam tego nie ma. Jedynie wrzosy rosną w tych kręgach i rosną w otoczeniu tych kurhanów.
Co by świadczyło o tym, że rzeczywiście te miejsca mają jakieś szczególne właściwości.
Tak, z tą roślinnością to było zaskakujące.
No, rosło tam wszystko, no, w sposób oszałamiający. Szczególnie ciekawe i pięknie wyglądające były kolory tej roślinności, które były bardziej wyraziste niż roślinności otaczającej ten obszar.
Tak, czy te kamienie były badane?
No, kamienie były badane pod względem archeologicznym, ale także były badane przez radiestetów i oni właśnie wykryli, że to są te miejsca, w których emanuje właśnie ta moc Ziemi i magnetyzmu ziemskiego.
Nie wiem, czy pamiętasz, my tam szukaliśmy na tych kamieniach um, jakichś znaków. Nie znaleźliśmy takich znaków, natomiast takie znaki okazało się, że są. Będziemy o tym jeszcze mówili dzisiaj w Nautilusie.
A ja chciałem jeszcze tutaj powiedzieć, że w Polsce i na świecie oprócz kręgów występują także diabelskie kamienie, które, które no podstawowa sprawa, też są zlokalizowane w miejscach, gdzie Ziemia emanuje tą swoją energię.
No, to już jest naprawdę zaskakująca sprawa. Może najpierw powiedzmy, dlaczego ludność nazwała te kamienie diabelskimi, bo tutaj jest jeden taki, tak, mamy zdjęcia przed sobą.
Taki, no zobacz to zdjęcie z Mławy. Tu leży taki kamień, no, wielkości telewizora dużego.
Przy, na ulicy normalnie, tak.
Na chodniku przy bramie jest jak gdyby takim otoczakiem ograniczającym bramę wjazdową do kamienicy. I zobacz, tutaj mamy drugie zdjęcie powiększone trochę. To jest taka łapka, jak gdyby, no nie wiem, małe dziecko odcisnęło swoją stopkę. To jest taka bardzo podłużna stopka, na końcu jak gdyby jakieś palce zaznaczone. No, ale generalnie te kamienie mają dziwne łapki, jak gdyby dziwne rączki, łapki odciśnięte, jak gdyby ktoś, bawiąc się w plas- z plasteliną czy gliną, odcisnął y, swoją rękę czy nogę dziecka. To nie jest wykute w jakiś sposób, wyryte, tylko to jest tak plastycznie jak gdyby odgniecione.
Albo wyryte. No ale z tego, co mówisz, wynikałoby, że taki znak na kamieniu diabelskim powinien powstać przy jakby powstawaniu tego kamienia, czyli kiedyś przed wiekami, co, co jakby jest zupełnie absurdalne, ale
To zgadza się. No, ludowe teorie mówią, że to szatan odcisnął tam swoje znamie, zaś no, generalnie można by powiedzieć tak, że, że tłumaczy się to też, że to są znaki, które miały odstraszać ludzi od tych miejsc, zaś nie tylko to zdjęcie mamy z Mławy, mamy też zdjęcie z Lichenia.
no nie tylko.
Tam jest duże sanktuarium maryjne i na tej górze, gdzie miało to miejsce objawienie całe, też jest kamień z tą właśnie e, łapką.
Tak, jest tam sanktuarium maryjne. Jest tam legenda, że jeden ze świętych odcisnął swoją nogę na tym kamieniu, a jakie są teorie dotyczące kamieni diabelskich, o tym za chwilę. Dotycząca tych znaków, a powiedziała nam o niej Alicja Breske, kustosz rezerwatu w Odrach.
Żadnych znaków wrytych nie ma, ale kiedyś chodziłam z takim panem radiestetą i podchodziliśmy do każdego z kamieni, on mówił, że widzi znak. Ja wtedy się zapytałam, gdzie on widzi te znaki i faktycznie tam były kwadraty, trójkąty, jakieś kółeczka, ale to były bardzo maleńkie te znaki. On mówił, że te znaki się pojawiają co jakiś czas, że te niektóre znikają, a pojawiają się inne.
Trójkąt, czy on jest zrobiony tak, że wygląda na przypadkową zupełnie figurę?
To znaczy był to raczej trójkąt równoramienny.
Jak ten radiesteta tłumaczył te znaki na tych kamieniach?
To znaczy, że one się ukazują, że to jest dla niego informacja, że tutaj przybywają na ten teren złociści i pozostawiają po sobie takie znaki.
Przepraszam, jak złociści?
Złociści.
A kto to jest?
To mają być przybysze z kosmosu.
On twierdzi, że oni tutaj przybywają, lądują tutaj, tak?
To znaczy, że oni się pojawiają. Nie wiem, czy lądują, po prostu pojawiają się.
Nautilus Radia Z.
No, to wymaga dużej fantazji i wyobraźni. My za chwilę wrócimy jeszcze do teorii, do jakby wyjaśniającej istnienie tych kamieni diabelskich. Ale przecież są jeszcze bardzo dziwne konstrukcje właśnie z kamieni na całym świecie. Jedną z takich konstrukcji są tak zwane komory.
Komory, czyli takie budowle kamienne, gdzie można w środek wejść. I, i co zaobserwowano? Otóż wokół tych komór notuje się szereg zakłóceń elektrostatycznych, zakłóceń odbioru elektrycznego, zaczynają tam wariować na przykład krótkofalówki. I no, badając urządzeniami tą energię, stwierdza się, że właśnie to są te miejsca, gdzie ta energia emanuje. Zresztą te komory na terenie Stanów Zjednoczonych występują w niektórych okręgach no, w dość dużej ilości i tam na przykład miejscowi Indianie tłumaczą, że dawno, dawno temu zostały one zbudowane przez przybyszy, którzy przybyli na długich statkach.
Tak, co więcej, teraz są relacje o tym, że w pobliżu tych komór dzieją się bardzo dziwne rzeczy. My mamy przed sobą relacje z mieszkańców, od mieszkańców z okręgu Kent w stanie Nowy Jork, gdzie właśnie tam w, doli, w dolinie rzeki Hudson znajduje się taka komora i oni twierdzą, że tam bardzo często, kilka razy do roku, nad tymi komorami unoszą się dziwne światła. Co więcej, mamy tutaj zdjęcia tych świateł. Jest to ewidentnie jakiś obiekt, który właśnie unosi się tak.
Świecące. Co więcej, te obiekty są y, obserwowane w pobliżu właśnie tych komór, nad tymi komorami, zaś na obszarach, gdzie nie ma tych budowli, a które sąsiadują, w ogóle tych obiektów się nie obserwuje. W pewnych teoriach, które wyjaśniają pochodzenie tych budowli na Ziemi.
Do tej... I zwłaszcza, zwłaszcza zastanowiły nas te kamienie diabelskie.
Tak, no tutaj są różne teorie. Jedna teoria na przykład mówi, że to ludzie, którzy odkryli te miejsca, znaczyli je tymi kamieniami żeby korzystać z tych miejsc. Jest także bardzo dziwna czy ciekawa teoria, która mówi, że te kamienie zostawili obcy przybysze, ażeby zaznaczyć tą siatkę geomagnetyczną Ziemi i korzystać z jej właściwości. O tym mówił nam znany polski ufolog i badacz rzeczy niezwykłych Michał Zawadzki.
Diabelskie kamienie, tak jak zresztą uważa profesor Jan Pająk z Nowej Zelandii, jest to nic innego jak sieć nawigacyjna U F O. Tutaj trzeba również powiedzieć o tak zwanych znakach stóp, dłoni, różnego rodzaju pazurów, które występują na diabelskich kamieniach. Prawdopodobnie były one zrobione w tym celu, aby odstraszyć ludzi, żeby owych kamieni nie przesuwali w inne miejsca.
Te miejsca, gdzie one się znajdują, emanują dziwną mocą.
Prawdopodobnie są to specyficzne miejsca geomancyjne, które znajdują się na krzyżówkach tak zwanych pól sił naszej planety. Z tego, co mi wiadomo, cała nasza planeta jest pokryta tak zwanymi ley lines, inaczej feng shui według starożytnych Chińczyków. Są to tak zwane drogi bogów, czyli kanały energetyczne.
Do końca nie wiadomo, kto wybudował kamienne kręgi. Wiadomo, że są one na miejscach mocy, gdzie Ziemia emanuje dziwną energię. Wiadomo też, że współcześnie nawet w Chinach wykorzystuje się tą wiedzę do budowania domów, wieżowców. Stawia się je właśnie na tych szczęśliwych punktach mocy.
Czy kiedyś tajemnica kręgów kamiennych zostanie wyjaśniona? To jeszcze się okaże. Miejmy nadzieję, że tak. My już się żegnamy. Zapraszamy na pokład za tydzień, jak zwykle o jedenastej dziesięć.
Nautilus Radia Z.